I've always known since I was a young boy, in this world everything's as good as bad. Now my father told me always speak a true word, and I have to say that is the best advice I've had. Because something burns inside of me. It's everything I long to be. And lies, they only stop me from feeling free.
O, bardzo ładnie.
Pozdrawiamy wszystkich ludzi ze Słowaka.
No, i cześć.
Tak. Tak, jestem właśnie przed wejściem środka do opactwa.
Tam jest inside
Opactwo.
opactwo.
Tam są toalety. A tak poza tym mogę jeszcze powiedzieć, że pachnie tu kiełbaskami na ciepło.
There's toilet. Yes, And musztardy.
Z musztardą. Dziękujemy, bo my się podobnie tak, podobnie tak.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Jest to bardzo dużo słów obok, ale niestety
No,
wystawy.
l'exhibition.
Ale nie możemy wejść, ponieważ śpieszy nam się obejrzeć.
Mais nous, we can't go in.
Relacja z wyprawy po sklepach będzie potem, jak zwiedzimy miasteczko. Dziękuję.
Już wysoko w wszystkich schodach.
I było świetnie. Tak?
Tak.
Wszystkim się podobało.
I mieliśmy pocztóweczki.
Dwa aniołka. I wydał dużo i idziemy dalej.
Jak się mówi? Euro? Euro? Euro?
O, oui.
Euro? Euro? Euro?
Co to jest?
Euro.
A, jeszcze raz, 3, 4.
No,
A to teraz chórem pozdrawiamy Saint Michel po francusku.
O!
Salut, salut.
Oh, like a hobo from a broken home, nothing's gonna stop me. Like a hobo.
Tutaj, jak to powiedzieć po francusku? Kabatek jest rzeka.
Ja? Jesteśmy na amerykańskim cmentarzu nad samym morzem w Normandii. Dziękuję.
Nothing's gonna stop me. Oh. I've never yearned for Anybody's fortune. The less I have, the more I am a happy man. Now my mother told me, always keep your head up, because some may praise you just to get what they want. And I said, Mama, I am not afraid. They will take what they will take. And what would life be like without a few mistakes? Yeah! Like a hobo from a broken home, nothing's gonna stop me.
Tak. Przedstawmy się może najpierw, zanim powiemy kilka słów do kamery. Koleżanka Anisz z klasy 3A 7 im.
Magdalena.
Słowackiego oraz Nowy Steven. Tak, powiedzmy chciałam. Steven, może Steven się odezwie. Steven jest bardzo wygadaną postacią. Mówić mama. Jest niezadowolony, również umie nakrzyczeć. Gdy mu się podoba, podasz go po brzuszku, robi równie tak. Jest właśnie Steven, otrzymał go od swojej nowej francuskiej rodziny. On
Like a hobo from a broken home, nothing's gonna stop me. Oh, like a hobo from a broken home, nothing's gonna stop me. Like a hobo from a broken home, nothing's gonna stop me.
Panthéon. Panthéon. Alors je vais donner des indices. Vous voyez à l'arrière-plan.